Siemanko, na starcie chciałbym podziękować, że jest już was ponad setka, to naprawdę dodaje motywacji. W dzisiejszym odcinku weźmiemy na tapetę nowego doktora Dooma, starego Tony'ego Starka, czyli kim jest Robert Downey junior? Ale jeszcze przed rozpoczęciem chciałbym zachęcić was do zostawienia subika, komentarza i łapeczki w górę. Dla was to sekund pięć, a dla mnie motywacja do dalszego tworzenia. Także zapraszam do oglądania. Robert John Elias Downey junior, urodzony czwartego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku w Nowym Jorku, to amerykański aktor filmowy i telewizyjny, producent filmowy, scenarzysta, autor tekstów piosenek, komik i piosenkarz. Laureat Oscara dwa tysiące dwudziestego czwartego roku dla najlepszego aktora drugoplanowego za rolę w filmie Oppenheimer. Wczesne lata. Przyszedł na świat na Manhattanie w Nowym Jorku jako młodszy z dwójki dzieci Elsie, tancerki, i Roberta Downeya seniora, aktora. Jego dziadkowie ze strony ojca byli Żydami, których rodziny pochodziły z Litwy, Rumunii i Węgier. Jego matka jest pochodzenia szkockiego, niemieckiego i szwajcarskiego. Jego ojciec urodził się jako Robert Elias i zmienił nazwisko na Downey po swoim ojczymie, gdy był niepełnoletni i chciał zaciągnąć się do armii. On i jego starsza siostra Alison Lee dorastali w Greenwich Village. Początki kariery. Wychowany w rodzinie artystów, już jako dziecko poznał pracę na planie filmowym. Mając pięć lat stawiał pierwsze kroki przed kamerą w komedii fantasy swojego ojca Funt, jako zarozumialec Papi i dwa lata później w komediowym westernie Pałac Greasera w roli Quasimodo w okresie dzieciństwa z Alanem Arbusem i Hervé Villechaize. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym uczęszczał do Perry House School w Chelsea i uczył się klasycznego baletu w Londynie. Jako nastolatek zaczął komponować, a jego pasją stała się gra na fortepianie. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim przerwał naukę w Santa Monica High School w Santa Monica i powrócił do Nowego Jorku, gdzie w wieku dwudziestu lat rozbawiał publiczność, wcielając się w rozmaite role w programie N B C Saturday Night Live. Rozwój kariery. Największym sukcesem okazała się sugestywna kreacja Charlie'ego Chaplina, człowieka ze wszystkimi słabostkami i dziwactwami, w dramacie biograficznym Richarda Attenborough Chaplin, za którą przyznano mu nominację do Oscara i Złotego Globu. W dwa tysiące trzecim Mel Gibson załatwił Downeyowi junior główną rolę autora drugorzędnych powieści detektywistycznych, który usycha w szpitalu, unieruchomiony fizycznie i umysłowo przez rzadką chorobę skóry, w produkowanej przez siebie komedii muzycznej Śpiewający detektyw. Za kreację egocentrycznego aktora Kirka Lazarusa w komedii Bena Stillera Jaja w tropikach był nominowany do Oscara dla najlepszego aktora drugoplanowego, Złotego Globu i Nagrody Gildii Aktorów Ekranowych. Odniósł sukces, wcielając się w rolę miliardera, wynalazcy i playboya Tony'ego Starka, który buduje supernowoczesną zbroję, znaną jako Iron Man. Wcielił się też w postać Sherlocka Holmesa w komedii kryminalnej Guya Ritchiego Sherlock Holmes i w jego sequelu Sherlock Holmes – Gra cieni. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zagrał Louisa Straussa w filmie Oppenheimer. Za tę rolę zdobył Nagrodę Akademii Filmowej dla najlepszego aktora drugoplanowego. Działalność muzyczna. W teledysku Eltona Johna do piosenki I Want Love Downey junior przechadza się po starej rezydencji, synchronizując ruch swoich warg ze słowami piosenki. W serialu Ally McBeal wykonał piosenki River z repertuaru Joni Mitchell, Chances Are w duecie z Vondą Shepard, Every Breath You Take w duecie ze Stingiem. A na płycie For Once in My Life ze ścieżką dźwiękową do serialu zaśpiewał własną kompozycję Snakes. dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące czwartego wydał pierwszy solowy album The Futurist. Wokalista, kompozytor i autor tekstów. Ta płyta była najlepiej sprzedającym się debiutem w Stanach w owym roku. Na płycie znalazł się cover piosenki Smile, który w oryginale wykonywał Charlie Chaplin. Życie prywatne. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden spotykał się z Sarah Jessicą Parker. Był żonaty z Deborah Falconer. Od dwudziestego dziewiątego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego do dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące czwartego, z którą ma syna Indio, urodził siódmego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące piątego roku poślubił Susan Levin. Mają syna Extona Eliasa, uretał siódmego lutego dwa tysiące dwunastego w Los Angeles. W latach dziewięćdziesiątych miał problemy z alkoholem, zaburzeniami afektywnymi dwubiegunowymi i narkotykami, heroiną, kokainą, marihuaną. Przez kilkanaście miesięcy na przełomie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego i dwa tysiące odsiadywał wyrok za szereg przestępstw i wykroczeń, na czele z posiadaniem heroiny, kokainy i ucieczkami z odwyku.